No witajcie kochani, nareszcie mi się udało usiąść tutaj i spróbować coś nagrać dla Was, ponieważ obiecałam Wam jakiś czas temu poruszyć i rozpocząć tak w zasadzie cykl, bo to będzie długi dosyć cykl, ale pocięty na kawałki na temat odchudzania, ponieważ tak się składa, że mam w tej dziedzinie dosyć, dosyć sporą wiedzę, gdyż jestem osobą, która próbowała odchudzać się przez 20 lat i myślę, że mogłabym coś Wam ciekawego na ten temat powiedzieć. Tym bardziej, że w końcu <laughs> po tych 20 latach udało mi się jakby znaleźć naturalny cykl odchudzania i naturalne metody, z którymi możemy sobie poradzić. Natomiast musimy wiedzieć tak naprawdę, od czego zacząć. I w związku z tym postanowiłam taki cykl stworzyć, tym bardziej, że działamy na terenie ekowioski. I tutaj jest taki moment fajny, żeby nawiązać i do zdrowia, i do różnych fajnych metod naturalnych, które właśnie są podstawą, słuchajcie, odchudzania. Więc jeżeli chcecie naprawdę osiągnąć efekty redukcji masy tkanki tłuszczowej, to musimy zacząć tak naprawdę od samego początku, a nie od środka tego odchudzania. Jeżeli chcemy mieć jakieś naprawdę rezultaty <laughs> spektakularne, czy chcemy osiągnąć satysfakcję w tej dziedzinie, powinniśmy wiedzieć tak naprawdę, na czym to odchudzanie polega, a skąd się wzięło nasze tycie i problemy z nadwagą. W związku z tym zabiorę Was w taką podróż po własnym organizmie, po własnym ciele, żebyście mogli zrozumieć ten proces i zrozumieć bardziej to, co się dzieje w Waszych organizmach i w Waszych ciałach. Aż dzisiaj jest 14 stopni i pada deszcz, w związku z tym mam więcej czasu, żeby, jak widzicie, usiąść spokojnie i troszeczkę z Wami pogadać. Tym bardziej, że przygotowałam sobie w krótkich punktach właśnie te główne aspekty, o których dzisiaj chcę powiedzieć, bo nie chcę Was zanudzać i przeciągać tego nagrania, dlatego że kto to będzie oglądał później. <laughs> Więc w kilku częściach będę dogrywać o odchudzaniu, a dzisiaj zacznę od takich głównych przyczyn, na których warto się skupić, żebyście już wiedzieli, od czego zacząć, po to, żebyście, słuchajcie, naprawdę mieli jakieś efekty, bo przeważnie to jest tak, że forsujemy się, katujemy się dietami, wydajemy kupę kasy na różne cudowne produkty, które mają nam pomóc w procesie odchudzania, tak? Biegamy gdzieś tam na siłowni, uprawiamy ćwiczenia i generalnie nasze życie staje się katorgą <laughs> w pewnym momencie, bo wszystko się skupia wokół tego odchudzania, mierzenia, ważenia się i tak dalej, i tak dalej. Co uważam nie ma sensu, bo na przykład okazuje się, że po roku czy po pół roku znowuż wracamy do tej samej wagi i znowuż <laughs> problem wraca. Dlaczego problem wraca? Dlatego, że nigdy go nie usunęliśmy.
Z naszej głowy. <laughs> W związku z tym teraz zacznijmy od zupełnie czegoś innego. Będę nagrywać to w częściach, ponieważ moja kamerka przerywa sama to nagranie, więc żeby nie było dziwnych cięć, będę po prostu sama sobie cięła. Zatem zacznijmy od tego, że na naszą nadwagę, na powiększenie masy naszego ciała i przede wszystkim na te wszystkie wyniki, cyferki składają się, na tycie składa się woda, mięśnie oraz tłuszcz. To decyduje o tym, jak wyglądacie i o tym, ile macie na liczniku. I nie zawsze jest tak, że ten, kto wydaje się być przytyty, jest faktycznie utyty od tłuszczu. Tak samo jest z celulitem. Celulit nie zawsze jest tłuszczowy, czasami, jak wiecie, jest wodny i ten wodny jest łatwiejszy do zbicia. Tak samo może być nadwaga wodna, czyli po prostu puchniemy. Czyli po prostu woda zatrzymuje nam się w organizmie na skutek wielu czynników, o których również powiem. I wydaje nam się, że przytyliśmy. No niekoniecznie tak jest. Kolejną sprawą, tłuszcz jest tłuszczem i <laughs> bierze się po prostu z nadmiernego jedzenia i ze słabej przemiany materii, z niskiego metabolizmu i tak dalej, i tak dalej. A dlaczego spada nam metabolizm i przemiana materii, też o tym powiem. A może zacznijmy od podstaw. Kolejną rzeczą, z powodu której nabieramy na wadze, są też toksyny w naszym organizmie. Toksyny powodują właśnie zastój metaboliczny i zwalniają. Poza tym toksyny to też złogi jelitowe, które przeciętnie ważą w naszym organizmie od 5 do 6 kg. Jeżeli nie prowadzimy jakiegoś cyklicznego oczyszczania naszego układu trawiennego, czyli konkretnie chodzi o jelito, może ta waga właśnie plus wynosić mniej więcej tyle. Od 4 do 7 kg, zależy jaki organizm, zależy przez ile lat te złogi się nagrodziły i jaki jest to rodzaj złogów. I to wszystko stanowi o naszej wadze, więc możecie, kochani, ważyć się i codziennie ta waga będzie inna. I uważam, że to nie ma kompletnie żadnego sensu. No i przejdźmy, kochani, teraz do konkretów. Co powoduje, że zaczynamy się objadać, że tyjemy, a niektórzy nie tyją, a jedzą tyle samo. <laughs> I jest to bardzo niesprawiedliwe wtedy dla nas. I co się dzieje? Po pierwsze, to jak wygląda nasze ciało, nasz organizm i co się dzieje z naszymi wewnętrznymi procesami, zależy wszystko od naszej podświadomości, konkretnie od tego, co się dzieje w naszej głowie, w naszej psychice. I od tego należy zacząć odchudzanie. Jeżeli chcecie naprawdę osiągnąć stały efekt i zmienić stałe swoje nawyki jedzeniowe, to musicie po prostu zrozumieć, co się dzieje, że tyjecie i jak to się dzieje.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że pierwszym, co dla niektórych osób, oczywiście ja mówię teraz o otyłości, nie mówię o osobach, które chudną nadmiernie, mówię o osobach, które mają problem z tyciem. U wielu osób podstawowym czynnikiem, że nasz organizm odkłada masę tłuszczową, jest stres. Przede wszystkim stres związany bardzo mocno z podłożem lękowym. I jeżeli będziecie mocno skupieni na lękach życiowych, a to mogą być przeróżne lęki, to mogą być lęki związane z brakami finansowymi, to mogą być lęki związane z relacjami partnerskimi, to mogą być lęki związane z brakiem poczucia bezpieczeństwa, z brakiem pracy, z niepewnością w stosunku co do przyszłości waszej. Wasz organizm będzie reagował tak, że będzie chciał zabezpieczyć się w postaci odkładania tej tkanki tłuszczowej. Tak samo jest, kochani, kiedy wykonujemy bardzo ciężką pracę, która jest dla nas za ciężka i nasz organizm jest zmęczony i sforsowany. Nasza podświadomość będzie powodowała u nas instynkt, który będzie powodował objadanie się. I tutaj się pojawia wilczy apetyt na tle emocjonalnym, na tle stresowym, na tle właśnie ciężkiej pracy, forsowania się, dlatego że organizm będzie próbował uzupełnić wszystkie braki, jakie macie. I w ten sposób będzie powiększał waszą masę tłuszczową oraz wodną. Woda zatrzymuje się w organizmie również na skutek stresu, dlatego że to są nasze pierwotne instynkty, słuchajcie, które tak naprawdę towarzyszą nam przez miliony lat. Od początku istnienia człowieka na Ziemi pierwszy instynkt człowieka polegał na walce o jedzenie i wodę. Jeżeli tego nam brakowało, był stres związany z przeżyciem, z walką o życie. Jest to poważny stres, który właśnie powodował odkładanie się wody w tkance, w komórkach oraz nadmierne jakby zatrzymywanie metabolizmu i chęć zatrzymania tego pożywienia, które już mamy, tak żeby sobie poradzić ewentualnie na przyszłość. I tak samo my funkcjonujemy, kiedy jesteśmy w strachu. Strach daje do naszej podświadomości taką informację, że brakuje nam, że nasze przeżycie jest tak naprawdę zagrożone i teraz nie wiadomo, co zrobić. No trzeba po pierwsze odłożyć coś na później, czyli najlepiej zatrzymać wodę i zatrzymać ewentualnie jakieś resztki przemiany materii, metabolizmu czy jakiegoś pożywienia po prostu w organizmie naszym. Ciężkie ćwiczenia też powodują, wysyłają do świadomości taki sygnał do naszego organizmu, a podświadomość reaguje na to, że potrzebujemy więcej siły i potrzebujemy, żeby podołać tym ciężkim wyzwaniom, ćwiczeniom czy tej ciężkiej pracy. Nasze ciało musi się rozrastać, dlatego że im nasze ciało będzie większe, tym będzie silniejsze. To jest jeden z programów podświadomości. Jestem wielki, jestem silny, jestem mały, jestem słaby, co w ogóle nie ma żadnego związku z rzeczywistością.
Ale tak większość z nas ma zakodowane, że mały jest słaby, a wielki jest silny, w związku z tym ten, który jest silny, da sobie radę z ciężką pracą, z ciężkimi wyzwaniami. I taki sam cykl, taki sam jakby proces będzie zachodził, kiedy będziecie się forsować przy ćwiczeniach i będziecie biegać codziennie na siłownię. To nie dosyć, że woda może zatrzymywać się w organizmie, jeżeli jest jej za mało. Tak samo tkanka tłuszczowa oczywiście będzie chwilowo przyrastać, tak samo jak rozrastają się mięśnie. Tkanka tłuszczowa może powiększać się przez chwilę, dając taki jakby zabezpieczenie dla własnego ciała pod tytułem muszę być większa, silniejsza, bo potrzebuję tej siły, bo jest ona mi niezbędna. I słuchajcie, ja tak naprawdę od pewnego czasu borykam się z podobnym problemem, dlatego że dosyć ostatnio ciężko pracuję fizycznie, siłowo i mój organizm tak samo ma napady od czasu do czasu głodu i faktycznie te mięśnie z tą tkanką tłuszczową potrafią się powiększać na czas, kiedy ja tą pracę silną fizycznie wykonuję, po czym w momencie odpoczynku wszystko wraca do normy po paru dniach. Poleżcie w łóżku przez jeden dzień, przez 2 dni, zróbcie sobie taki relaks, weźcie książkę, czytajcie, leżcie w łóżku, leżcie w wannie i zobaczycie, jak ta masa mięśniowa, jak woda za chwilę zejdzie, jak wasze ciało zacznie się naturalnie wyszczuplać, chociażby przez sam odpoczynek. Często też przyczyną odkładania tkanki tłuszczowej są różne emocje, które chcemy strawić. To powoduje oczywiście wilczy apetyt i objadania się, dlatego że emocje, z którymi nie potrafimy sobie poradzić, będą powodować obrastanie tłuszczem. Tak samo, jeżeli będziemy mieli chęć izolowania się przed kimś, tak samo nasza podświadomość będzie wysyłała informacje do naszych komórek i nasze komórki, i nasze ciało będzie się powiększać po to, żeby stworzyć warstwę izolacyjną, ochronną. I tak podświadomie, inteligentnie działają nasze komórki wbrew pozorom. Nam się wydaje, że coś jest z nami nie tak, że my po prostu mamy tendencję do tycia, genetyczne, niegenetyczne. Owszem, genetyka jest genetyką, ale psychika jest silniejsza od naszej genetyki. Bez względu, czy w to wierzycie, czy nie. Psychiką, pracą z podświadomością możemy naprawdę przekształcić w zupełności swój wygląd, swoją sylwetkę, swoją budowę i tak dalej. Wiem to po sobie, dlatego że z odchudzaniem walczyłam, tak jak powiedziałam na początku, 20 lat bez żadnego efektu. Bywały spektakularne efekty, które najdłużej trwały rok czasu przy wzmożonym wysiłku i przy tak naprawdę drastycznych, drastycznych metodach odchudzania, które tak naprawdę powodowało, że byłam osobą wręcz nieszczęśliwą. <laughs> No bo tak naprawdę umówmy się, odchudzanie to jest ciężka, bardzo ciężka praca i bardzo ciężka uwaga. I tak naprawdę my nic nie robimy, tylko skupiamy się na swojej wadze, wyglądzie, odchudzaniu, co jest po prostu totalną męczarnią.
Z czego wynika obżeranie, tak? Powiem jeszcze, rozwinę w następnym odcinku dokładnie, dlaczego my się obżeramy i przede wszystkim czym się obżeramy najczęściej i dlaczego akurat tym się obżeramy, a nie czymś innym, bo to jest troszeczkę dłuższy temat, aby to zrozumieć, to trzeba po prostu osobny filmik może na tym nakręcić, żebyście się nie zanudzili. Skupcie się przede wszystkim na swoim stresie. Skupcie się na braku wody w organizmie, której nie dostarczacie w odpowiednich ilościach i ta woda zostaje zatrzymana, a w związku z tym upada nam metabolizm i leci na kolana. Skupcie się na swoim strachu, zapytajcie siebie, popracujcie z sobą, bo to wszystko jest tak naprawdę was. Zapytajcie się, czy macie strach, lęk o przyszłość, o poczucie bezpieczeństwa, o pracę, finanse, partnera itd., itd. Zastanówcie się, czy nie wykonujecie nadmiernie ciężkiej pracy. Może to być to też praca umysłowa bardzo ciężka, która was bardzo mocno forsuje fizycznie, dlatego że mózg nasz pochłania największą ilość energii tak naprawdę. I niedobór tej energii i składników odżywczych będzie powodował, że organizm będzie chciał to w jakiś sposób uzupełnić. Też, kochani, niedobory pewnych witamin, mikro i makroelementów oraz odpowiednia ilość białka będzie powodowała, że my cały czas będziemy chodzić głodni i to też jest przyczyna obżerania się, ale to już w następnym odcinku. Zastanówcie się, czy nie macie wokół siebie zagrożenia. Zastanówcie się, czy nie macie w swoich otoczeniu toksycznych osób, które z Was ciągną energię i jakby powodują strach albo stres wywołują, bo też Wasz organizm może się chcieć przed tym obronić. Zastanówcie się, czy nie ma tak w Waszym życiu, że właśnie odchudzacie się i przesadzacie z ćwiczeniami fizycznymi, albo one są do Was w ogóle niedopasowane, albo są dla Was za ciężkie i nie leżą jakby w Waszej ścieżce rozwoju, czyli po prostu powinniście na przykład zmienić ten trening na zupełnie inny. Zastanówcie się, czy macie spokój, harmonię w życiu, czy macie chwilę odpoczynku dla siebie, czy czujecie się sami wewnętrznie z sobą dobrze. Pomyślcie o tym i wtedy zaczniemy odchudzanie i wtedy zaczniemy stosować różne inne metody. Zastanówcie się przede wszystkim też, czy organizm nie obfituje w substancje toksyczne, czy nie ma u Was za dużo toksyn, bo jeżeli spożywacie bardzo dużą ilość toksyn, to ta woda też będzie zatrzymywana. I organizm też, wiecie, że brak wody w organizmie wywołuje w ogóle stres. To jest podstawowy stres komórkowy, którego my nie odczuwamy w ogóle. Tak samo wszelkie głodówki i diety restrykcyjne też wywołują wewnętrzny komórkowy stres, o którym my w ogóle nie mamy pojęcia, że on jest. Natomiast nasze organy wewnętrzne, komórki będą się stresować i wywoływać przeróżne reakcje hormonalne w organizmie, które będą właśnie powodować kolejne i kolejne skutki. Więc chciałam zacząć od tego wstępu o emocjach. Słuchajcie, jeżeli macie pytania dodatkowe a propos tego, co powiedziałam, oczywiście piszcie pytania w komentarzach pod tym filmikiem.
Ja Wam przelinkuję jeszcze namiary na Facebooka, na stronę ekowioskową, gdzie będę to również opisywać dokładnie, żebyście mogli sobie to mieć. Może bardziej zrobię to, może bardziej to lepiej to poukładam w jakiś harmonogram i tak dalej i zrobię to w paru blogach tematycznych. Więc jak coś, to komentujcie, piszcie. Jeżeli macie jakieś swoje uwagi jeszcze a propos przyczyn tycia, to możecie się podzielić również w komentarzach pod tym filmikiem. I oczywiście piszcie, czy interesuje Was temat psychosomatycznego odchudzania, odchudzania od podstaw, odchudzania w zgodzie z naturą własnego organizmu i przede wszystkim w zgodzie z własną podświadomością. Dzięki takiej metodzie myślę, że pojawi się, wypłynie w Waszym życiu mnóstwo różnych ciekawych jeszcze sytuacji życiowych, które mogą zostać uzdrowione, wyleczone, wyeliminowane i tym samym będziecie mogli zmieniać spokojnie swoją wagę. A może zdarzyć się również tak, że usuwając tak naprawdę przyczyny psychosomatyczne tycia, które tutaj wymieniłam, sprawi to, że Wasz organizm naturalnie zacznie wracać do naturalnej wagi, tak jak to stało się u mnie i nie będziecie mieli już tendencji do tycia, do zatrzymywania wody, do puchnięcia. Po prostu będziecie żyli w zupełnej harmonii z własnym organizmem i będziecie mogli cieszyć się zdrowiem i fajną sylwetką. Na dzisiaj, kochani, kończę ten filmik. Oczywiście jak najszybciej pojawi się kolejny cykl. Obiecuję już zabrać się do nagrywania. Obiecuję również Wam zrobić mój telekurnik, ponieważ obiecałam odpowiedzieć na pytania w związku z mailami, które do mnie nadesłaliście a propos czerwcowego wydania Wróżki. Tam zadaliście mi sporo pytań a propos życia na wsi <laughs> i ja nie miałam czasu, szczerze mówiąc, nagrać tego odcinka konkretnie i go poskładać, więc obiecuję to zrobić może jutro, a może pojutrze, zobaczymy, jak mi czas na to pozwoli. Natomiast zrobię to jak najszybciej, dlatego że już się kończy prawie lipiec, no jeszcze nie, ale za chwilę będzie koniec lipca, a ja jeszcze w ogóle nie odpowiedziałam na Wasze pytania, a były dosyć ciekawe i myślę, że czekacie na te odpowiedzi, więc w związku z tym dzisiaj, kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Idę wrzucić Wam ten filmik jak najszybciej, bo nie lubię takiego zastoju. <laughs> No i poza tym najlepiej odchudzać się latem, a nie zimą, więc kochani, pozdrawiam serdecznie, trzymam za Was kciuki, komentujcie, piszcie, co na ten temat sądzicie i jakie są Wasze spostrzeżenia na temat odchudzania. <laughs> A odchudzanie to też przede wszystkim sprawność, to nie tylko wygląd, ale sprawność i zdrowie i o to nam głównie chodzi. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!